Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do? When Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Cześć wszystkim, z tej strony Dred Kabanos, witam po takiej chyba długiej przerwie. Zaczniemy sobie, znów będziemy sobie jechać Battlefielda 4, ale zaczniemy od właśnie tu pakietów bojowych. Nie wiem, przez ten czas w sumie nie grałem na tym koncie, na swoim głównym koncie już dużo mam, ale na tym właśnie widzę dosyć... Mam skrzynek do potwierania, potwieramy to na żywo. Jedziemy. A no tak, to są te w sumie barwy do broni, do wszystkiego. One były dawane chyba w zeszłym miesiącu, był jakiś event na Battlefieldzie. Premium dalej niestety się nie dorobiłem, ale za niedługo wychodzi już ostatni dodatek, więc myślę, że tam premium będzie jakaś zniżka na konsolowe wersje, więc dalej na PlayStation 3 jedziemy. O, to nas cieszy, premię 200%. Okej, dobra. To jedziemy, myślę, że sobie za szybkiej gry zespołowy deathmatche na rozgrzewkę. Okej. Nie wiem, kim będziemy zaczynać, to tam obojętnie. Znaczy w sumie nie pamiętam ostatni odcinek, kim tam grałem, ale myślę, że... Chwileczkę. Okej, nie wiem, czy nie będzie mi dźwięku zbierać, bo jadę bez słuchawek. Mikrofon. Ojej, dawno nie nagrywałem. Nie znaczy, że dawno nie grałem, bo właśnie w Battlefielda tnę, ale na moim głównym koncie. A jak chyba mówiłem poprzednio, nie gram na poprzednim koncie ze względu na nick. O, ile tu? No, malutko ludzi. Niedawno się rozpoczął, widzę. Nie wiem, nikogo tu nie widzę, no. Tu widzimy kogoś. No też nie, o tak.
Czekajcie, chyba ja mam... Nie wiem, co mam za broń, nie wiem, jak tym strzelać. O, plecy miałeś, kolego. Czekajcie, jeszcze na start jakąś premię rzucimy. No. A co mi tam 200? Nie widzę tu nikogo. Tam coś się dzieje. O. Asysta, no. Już powiedzieć, że on tam przez ten właśnie... Nie gram przez Hubble HD i właśnie... Dawno nie grałem właśnie przez ten... Nagrywając, a to jest całkiem inna jakość nawet przy graniu. To się mnie tam z pleców strzelał. Ale... No tak. O. Myślę, że tym będziemy chwilkę szturmowcem. Pogramy na ten start. Nic nie mamy? Przecież ze skrzynek dostaliśmy, no właśnie. Może być. O nie, odrodziliśmy się na jakimś punkcie od snajpera. Jeszcze nam się podpowiedź w ogóle to jest pierwszy level dopiero. To w sumie jak zacząłem nagrywać Battlefield 4, to konto właśnie założyłem. Bo prywatnie nie gram nim. Ojej. Myślę, że będę nagrywał krótkie odcinki, jedno właśnie takie mapowe. Krótsze, ale więcej, może to lepiej mi się będzie montować, szybciej to będzie wszystko robione. Więc tak myślę, że tak zrobię. Dużo też materiału mam no właśnie na komputerze, ale do przerobienia, ale myślę, że no widzicie.
A na głównym koncie właśnie wbiłem niedawno, dawno, teraz już mam ponad 60 level. Wszystko bez premium. No jest. Ale coś nie idzie nam, no. Też nie jedna z moich ulubionych map właśnie. Oh. Ale wygrywamy, nam idzie bardzo kiepsko. No, serwer się już zapełnił, bo to czuć. Poflankujemy ich jakoś, może od tyłu coś spróbujemy. No tak, już nas ktoś strzela z tyłu. Snajper nas dopadł. Oj, dzięki. 123 level mamy w drużynie. Właśnie do Battlefielda 4 niedawno wyszedł nowy zwiastun, dosyć ciekawy się zapowiada właśnie dodatek. Tak dosyć futurystycznie. Widziałem, nie wiem, czy dobrze mi się... O Jezus, plecy. Jakieś latające czołgi. Ciekawe to będzie. Widziałem, każdy dodatek właśnie do tego Battlefielda był dosyć mocny. No, każdy fan Battlefielda chyba nie będzie zawiedziony. Tak samo jak było w wypadku trójki i w czwórki. Wszystko było w porządku z dodatkami. A z update'ami też dosyć ostatnio powchodziły właśnie. Tą płynność zmienili tej gry, całkiem inaczej jest. Mi się też wydaje, że szybciej gry się dobierają i ładują. Nie wiem, czy to może mi się wydaje, ale <clears throat> od chyba poprzedniego takiego dłuższego, co był, nie wiem kiedy on był. Chyba dokładnie 2 miesiące temu przez wakacje wyszedł taki mocny, widziałem update Battlefielda. Okej. Snajper. Oj. Ktoś nas chyba chce z dołu zaskoczyć, a my go zaskoczymy z góry. Aj, z boczku nas zabił. Rambo. Okej.
<laughs> Tak. Nie! Wiecie co? Przedwczoraj grałem w Battlefield 3. I właśnie te przyciski mi się pomyliły w stycie. Okej. To jest ten ból właśnie, albo ból, może ja nie wiem, ale szukałem, nie wiem gdzie, czy idzie zmienić właśnie ustawienia pada. Okej. 74 do 48. Myślę, że to wygramy. Nie, to był nasz. Cisza przed burzą. Wiem, z prawej strony widać ich, ale... No ta... Okej. Jeszcze jeden. Dobrze. I czuję, że za nami. Chyba do nas coś. Dobrze. Góra, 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 chłopacy. Skacze jeden. Jeśli właśnie ktoś mnie ogląda, ma Battlefielda 4, piszcie, bo właśnie zbytnio już nie mam z kim pograć. Znaczy nie w tą część. Aj, wiedziałem. <clears throat> To mógłbym z chęcią z kimś pograć innym. To w komentarzach byle gdzie, Facebook. Tylko mi dać znać. Ciągle odradzam na tym, no, punkcie. Na pewno mu punkty przyleciały już. Dosyć dobre. Nawet nie wiem, kogo oznaczyłem. Wow. Okej, za chwilę będzie koniec mapki i będziemy kończyć, bo jak mówiłem, będą to jeden odcinek, jedna mapka. Plecy mam. No tak. Twardy. No jeszcze asysta, no. Plecy. Oj, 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 oj. Pięknie, zabiliśmy ostatniego fraga granatem. Okej, dzięki za oglądanko. Tak jak mówię, nowa seria będzie. A czy nowa seria? Nowy sposób nagrywania Battlefielda. Jeden odcinek, jedna mapka. Okej, jak widzicie, pierwszy level. I będziemy sobie regularnie chyba już nagrywać. Dalej w tej jakości. No i zobaczymy, co będzie dalej. Siemanko, trzymcie się.